To jest najgorsza świnka Peppa, jaką w życiu widziałem. Ona chce tylko rolki sobie kupić. A matce się to nie podoba, okej. Kup dziecku. <laughs> Będzie klapkiem w domu. Sam bym dostał też klapkiem, jakbym chciał takie rolki. A, a, a jakby ktoś pytał, ja nie jestem łysy. Nie jestem łysy! Ale się obżera! Co tu się dzieje? Ja nigdy takiej świnki Peppy nie widziałem. Nabrudzone. O, George idzie. O, <laughs> I w śmieci jeszcze! Schabowe w śmietniku mamy teraz. Co na to świnka Peppa? U, ona ma jakiś plan. Ona ma plan! Nie! Sui! O! Co? Czym ona to syfi? O nie! Matka zobaczy! <laughs> Będzie klapek! O nie! Gdybym ja tak w domu kiedyś zrobił, to nawet nie chcę myśleć, co bym dostał zamiast klapka. Ja jestem ciekaw, widzowie, czy wy też na takie pomysły wpadacie w domu. Ale wściekła matka teraz. Co ona wyciąga? Szminkę? Z jakiej ona to kieszeni wyjęła? <laughs> Kto to zrobił? O nie! A jakby taką świnkę Pepe emitowali, to by była moja ulubiona... A to nie ona. To stała za co? Przecież ona ładnie grała. Jakby mi w dzieciństwie taką puszczali, to ja bym był na pewno innym dzieckiem. Na pewno byłbym dużo mądrzejszy. No, ale się matka zdenerwowała. No, no jak ona wygląda pomalowana? O, dobra, soli zupę. <gasps> Dlaczego? Co to się... Aha, bo, <laughs> bo to on gra! Nie, oberwie. <laughs> Ale za co? No G T A ładnie grał. O, co to za dźwięk? Co tu się dzieje w ogóle? A, bo ojciec Amogusa, <laughs> słuchaj, też dostał. Nie, no matka! Matka! Co ona robi? <gasps> Ale jaja! Czyli to ona tak naprawdę w słuchawkach grała i wszystkich na darmo lała. <laughs> No ciekawe, czy się tu śwince Pepie zaraz oberwie też za oglądanie telewizji. Ona będzie bokserem zara. Wiedziałem! Dobrze, trenuj, świnko. A czy... Co? George przejechał. Ja, ja coś czuję, że coś się zaraz... Tu się zaraz coś wydarzy. Nie! O! Su!
George is playing with his favorite toy, Mister Dinosaur.
O! George ma nowego dinozaura! Aha! On jest taki napompowany. To jest piłka. <laughs> O! Mówiłem? Napompowany! George też jest napompowany, okej. Co ty robisz? Nie! Gdzie, gdzie, gdzie on?
George always takes Mister Dinosaur to bed.
<laughs> Co się mu stało tam?
Takes Mister Dinosaur to bed.
<laughs> Ja nie wierzę. <laughs> Dinozaur, ta!
George, Mister Dinosaur is broken.
O! No właśnie, jest zepsuty teraz. A, a i on nie wiedział. No tak, typowe dziecko, tak, zepsuje i ono nie wie, że się zepsuło. Samo się zepsuło. Poczekaj, się ojciec dowie. O, ojciec tańczy Michaela Jacksona. Zabrał mu! <laughs> Zabrał mu! <laughs> Co jest? Aha. Co to się dzieje?
Look, George, a dinosaur.
Yeah.
Aha, że nowy! On mu kupi nowego, tak? Bo był zepsuty. Ojciec się też zakochał w dinozaurze, nie wiem. <laughs> To jest psychiczne. O, ten biedny terapeut! O, zazdrosny! No biedny, smutny, stary dinozaur. I co teraz? A... Niech on jeszcze sobie pójdzie gdzieś. O nie!
Hey, yo, what the?
Teraz... I nowego trzeba kupić. Nie!
Why is George looking so sad?
O, on przecież działa. <gasps> Zepsuł się! No, trzeba nowy kupić, trzeba nowego kupić. Aj, jest y, część ze starego, okej.
Dinosaur.
Co to jest? Ojciec postanowił, że zrobi sobie operację plastyczną, bo się za dużo influencerek naoglądał.
Dinosaur.
On teraz chciał być jak one. Oj, a oni mają wędkę z Minecrafta. Co to, jak to jest George, rybny George? Dlaczego? Kukurydza na grillu? A no tak. Bie, no przykro mi, no zeżor, zeżor był głodny, świnia była głodna. <laughs> Teraz już wiecie, czemu nie wolno żreć jak świnia. Widzicie, jakie można mieć problemy gastryczne potem? Trzeba T N T używać. <laughs> Nie! Kotlety ze świnki Peppy tam zostały. Poszedł w krzaki, nie wytrzymał. Poszedł... <laughs> I to ile miał? O nie, kuku... <laughs> To tyle kukurydzy zeżar? O nie, nie! To, to się źle skończy, to się źle sko... O nie, <laughs> o nie! <laughs> Co tu się dzieje? Czy to jest najgorsze? A on chce jeszcze jednego George'a złapać? O nie. On, on złapie tę kukurydzę.
<laughs> Nie, znowu. Co? Co tu się dzieje? George! Po co żarłeś tą kukurydzę, George? Przecież teraz tu się wydarzyła jakaś kukurydzo apokalipsa. Oj, też zamienili go w kotleta. Nie. Nowy dinozaur. Zeżar! Nie ma George'a. Puszczaj. Wypluj George'a. Wypluj George'a. Nie. Uratuję chociaż... Nie! Ale przynajmniej jest George. Jest, udało się go uratować. Dobrze. Dzieci ratuje się za wszelką cenę. O, no i dinozaur, nie ma dinozaura, jest mięsko z dinozaura. Nie. Oni dalej będą coś kombinować. Jest zakochany w niej? Prezent? Co to jest? A ja się zastanawiam nad prezentem na walentynki. Jak tu taka skarbnica wiedzy. O, masz za sw... Jaki potężny moczu! I nie ma go. Już po przyjacielu. Mój przyjacielu, byłeś mi naprawdę bliski. <laughs> Ale co, to ona nie, on nie umie pływać? Czemu? Włosy. To jest na porost włosów, tak? Wyrosną jej włosy. Tak! <laughs> I to ile? To jest czarnoksiężnik, Lord Voldemort. Oj, bieda. Aha! I w roszpunkę to się zamieniła i ten... I ptak mu narobi, nie wierzę. Naprawdę? Zrobi to? Nie. Dobrze. Aha, wie... <laughs> To musiał kolegów zawołać, za mało! Jeden ptak to byłby za mało, no. O, włos, przynajmniej już włosów nie masz, świ. <laughs> Jady. To jest... To jest horror! Co? Noc zastała, okej. Ona się... Aha, i on się tam cały czas top... Dobra, utopił się. <laughs> Nie ma go. <laughs> No i nawiedza ją teraz. No. Trzeba było uratować przyjaciela. On jej dał taki ładny prezent, a ona w ogóle go ratować nie chce. I jeszcze zła na... Aha, ona też jest teraz duchem. Świnka Peppa jest duchem. Od kiedy, przepraszam bardzo, duchy mogą mieć siniaki? Jak to jest? Od kiedy to? Aha, a teraz ciekawi mnie, czy zdążysz tu kliknąć, zanim ten odcinek się skończy. Na pewno nie zdążysz, uważaj, masz mało czasu. Ten odcinek będzie też świetny.